Już niebawem na terenie niemal całej Małopolski powstaną nowe boiska, ścieżki rowerowe i amfiteatry. Zarówno mieszkańcy, jak i turyści będą mogli uprawiać sport w strefach aktywnego wypoczynku i korzystać z oferty kulturalnej.
Wystarczy popatrzeć na nasze miasta, miasteczka i różne miejsca, w których po prostu widać nowe deptaki, nowe fontanny, nowe tereny rekreacyjne, odnowione centra miast i miasteczek. W tej perspektywie 2014-2020 przekazujemy kwotę blisko 70 milionów złotych na różnego rodzaju przedsięwzięcia.
Gmina Gdów, Kłaj i Drwinia niedługo rozpoczną pracę nad projektem Rekreacyjno-Turystyczna Dolina Raby.
Dla mieszkańców mamy wszystko przygotowane, to co jest potrzebne do wypoczynku, dla całych rodzin, czyli dla dziadka, dla wnuka, dla małżonków. Także mogą pojeździć na rowerach, pospacerować, mogą też na siłowniach zewnętrznych potrenować, jest skypark, pojeździć na rowerze. Dla maluchów są przygotowane przepiękne place zabaw.
Uważam, że powinien Gdów się rozwijać i rzeka jest piękna, są tu piękne okolice i bardzo dużo turystów.
W Bochni powstanie centrum rekreacyjno-turystyczne, w którym główną atrakcją będzie tężnia z komorą solną.
Mamy nadzieję, że obiekt ten będzie przede wszystkim służył mieszkańcom i przyczyni się do poprawy zarówno stanu zdrowotnego mieszkańców, jak i tych wszystkich osób, które będą chciały nas odwiedzić.
Uważam, że Bochnia jest małym miastem, ale bardzo rozwojowym miastem i każda inwestycja będzie nas oczywiście cieszyć.
Po odpoczynku w Bochni będzie można udać się do Nowego Wiśnicza na koncert w amfiteatrze lub spacer po parku położonym u podnóża zamku Kmitów i Lubomirskich.
Powstanie park miniatur zamków, które historycznie i jeżeli chodzi o architekturę, będą miały wspólny mianownik z naszym zamkiem. Powstanie fantastyczny plac zabaw dla dzieci, który do zamku będzie nawiązywał swoją architekturą.
Wysokość dofinansowania to jest około 1 515 000. Zakończenie całej inwestycji planujemy gdzieś w roku 2019.
Uważam, że warto inwestować w takie miejsca, ponieważ no, kiedy mamy się uczyć kultury, czy nasze dzieci, jeśli właśnie nie poprzez taką żywą historię i poznawanie właśnie takich obiektów.
Dzięki unijnemu dofinansowaniu w różnych gminach województwa małopolskiego zostanie zrealizowanych aż 38 projektów. Zarząd województwa przekazał na ten cel ponad 68 milionów 800 tysięcy złotych. To właśnie dzięki tym funduszom Małopolska stanie się jeszcze atrakcyjniejsza.